Hej, tu Skiron i witam was w szóstym odcinku Bitwy z Klasą. W tym odcinku pokażę wam czołg AMX Sesher Duszar wprowadzony w patchu 9.6. Jest to oczywiście med poziomu 8. Jak dla mnie jest on bardzo fajny. Oczywiście według mnie, oczywiście, <laughs> no oczywiście, jest lepszy od FCM-a. Po pierwsze ma bardzo dobre opuszczanie działa, dobrą prędkość. No i to działo, 212 penetracji, 240 uszkodzeń na 8 tierze premium to nawet chyba może być. Nie wiem, jaki jest maksymalny jak go rzuca, ale podejrzewam, że na dychy go rzuca. Tutaj mamy na dziewiątki mapę, linię Zygfryda, 3 dziewiątki w każdej drużynie. Kolega tutaj gra Rusty Roger z klanu HNBT, HNTB. Kolejny odcinek. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie zobaczyć bitwę z mniejszą ilością killi, ale z epickim damage'em, bo mam bitwę na F-Fale 4005 Stage 2. Tym nowym, angielskim. Właśnie chcę się dowiedzieć, czy chcecie tą bitwę, czy nie. Tutaj kolega sprawdził, jak się rozjechała drużyna. I teraz wraca pomóc lewej no prawej stronie w sumie. Tutaj chwila faila, ale już jedziemy dalej. Mamy kometkę i panterę 2. Najpierw panterka. 244. No zobaczymy, ile razy będzie musiał strzelić. <laughs> Kabum! <laughs> Magazyn siadł za 1250. Pięknie. No i tu kolega jedzie dalej. IS 8. To już mógł mu naprawdę uprzykrzyć życie. Tutaj T34 wyjeżdża. Jakimś cudem od nikogo nie dostało. Tam kometa jeszcze jest, ale... Trafi? Nie, ding. Jeszcze raz będzie próbował. Tak, tu przeładowanie tutaj jest... Czemu mi nie pokazuje? Aha, bo jest nadal w trybie snajperskim. No wyjdzie snajpera.
Nie pokazuje, dziwne. Ale to nieważne akurat. Su-101. No w sumie miękki, ale trafił w takie newralgiczne miejsce przez pewną chwilę, ale tutaj już bez problemu. No i co, bitwa na razie taka spokojna, nic się większego nie dzieje. IS-8, tu trochę kolega za szybko strzelił. Oczywiście tego czołgu na razie w grze nie ma, jest on tylko dostępny na stronie Wargaming, gdzie jest bodajże na razie warty tylko 117 zł. Tak samo jak STA2. Już jestem bliski kupienia Nashorna, bo dużo już pograłem. Prawie mam te 900 tysięcy. I nagram filmik. Będę nagrywał filmiki z nowo kupionych czołgów. Dobra, co my tu mamy? IS-8. Już tam umiera. Zdednął, czy jeszcze żyje? Jeszcze żyje. Tutaj kolega na M103 wyjeżdża. M103 w sumie bez szans, nie z taką ilością HP. No i tutaj M103 zaraz popełni błąd, ja już tą bitwę oglądałem. Wiem, o co chodzi. O, IS-8. Pięknie. No i tutaj M103 wyjeżdża. Popełnia błąd. Dostaje w gąsienicę za 0 w kolegę. No i teraz już nie ma szans. Jest Su-101. Ale kolega najpierw będzie próbował postrzelać w T5-4. Niestety z T5-4 na wieży to raczej nie ma się za dużych szans. Jeszcze działo padło. Kolega musi użyć. <laughs> Fajnie ma, bo ma duży zestaw naprawczy, mały zestaw naprawczy i apteczkę, więc sobie na tą naprawę to mu nigdy nie zabraknie. No i teraz jedzie po Su-101. On będzie tu na kapie raczej. Zaraz zobaczymy. Jest Su-101. Raz. Dwa. Dostanie raz. O. Też mocno dostał. Ale tak nie ma szans. Sorry, mogą być trochę ścinki, ale no, to są oczywiście medy i lighty właśnie. Ferdek? Aj, nietrafione. A mogło tak pięknie wejść już by Ferdek był prawie Na zerze. No i jest, przegrywają 11 do 9. Oczywiście to jest standardowa mapa. No i tutaj trzeba było trochę pomyśleć, bo zostało KW-13, Borsuk, Ferdek, King Tiger, IS-6, <laughs> z którym będzie się... No, RHM tutaj wyjechał. Nie wiem, na jakiej zasadzie to miało być. Dobrze, no już piąty kill. No i teraz patrzcie, jak IS-6 po prostu mistrz. Patrzcie na ISA 6. Wiedział, że i tak już nic nie jest. Siódmy kill, szósty kill, siódmy kill. No i teraz patrzcie, no, IS-6 się zablokował. No i teraz jest bez <laughs> szans po prostu. Trochę śmieszna sytuacja, nie powinien przewidzieć, że się zablokuje takim długim czołgiem. Kolejny strzał. No tutaj free damage. Tam IS-3 stara się coś zrobić, żeby wyjść, ale już nie ma żadnej szans. <laughs> You poor guy is 6. No, tutaj zniszczony. T54 zniszczyło jak Tigera 8-8. Wiadomo już, gdzie jest. I został obiekt 416 kontra T54 KW 13. No i nasz kolega oczywiście. Nasz kolega tu chwilę wyczekuje, patrzy. O, jest KW 13. No i obiekt kończy. Ale chyba będzie 9 killi. A to i tak nic nie zmienia, i tak jest Runway Walters i tak. Oczywiście ten czołg jest bardzo miękki. Nie wiem, czy tu cokolwiek odbija. No, jest T54. 214 HP. Czyli jest na hita. Bardzo dużo pocisków ma. No i dziewiąty kill. Bardzo ciekawa bitwa. No i napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie tego FA 4005 10 tysięcy damage'a prawie, ale trochę mniej killi. No jak nie, to coś innego poszukam. Cześć!